Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim! Witajcie na kanale Para Bez Granic.
Dzisiaj odwiedzimy kemping Lilybeo w Marsali, który znajduje się na samym krańcu Sycylii. Sprawdzimy, czy ten kemping nadaje się na wymarzone wakacje. Sprawdzimy wszystko, będziemy szczerzy, niczego nie pominiemy.
Już za chwilę na ekranie pojawią się punkty, według których ocenimy ten kemping. Zostańcie do końca, bo niektóre rzeczy Was naprawdę zszokują. Gotowi?
Zaczynamy!
Zaczynamy!
Kemping Lilybeo położony jest na przedmieściach Marsali, wśród śródziemnomorskiej zieleni. Na wjeździe wita nas niewielka recepcja, która jest dobrze oznaczona i w której musimy zrobić obowiązkowy check-in. Recepcja jest czynna w godzinach od 8 do 20, z przerwą 3-godzinną między 13 a 16, bo jak to we Włoszech obowiązuje siesta. Recepcja zrobiła na nas mieszane wrażenie, bo z jednej strony personel był bardzo miły, przyjazny i pomocny, a z drugiej strony tylko jedna z trzech osób mówiła po angielsku. Zresztą dogadywaliśmy się na zasadzie trochę po angielsku, trochę po włosku, a trochę kreatywnego języka migowego. Co ciekawe, na recepcji możecie także zamówić lokalne jedzenie, które dostarczane jest z pobliskich restauracji. Opcji jest kilka. Możecie zamówić świeże pieczywo, które odbierzecie następnego dnia już od 8 rano, pizzę na szybki obiad, a nawet tradycyjny kuskus z rybą serwowany z lokalnym winem na kolację. To świetne rozwiązanie, jeżeli chcecie spróbować lokalnych smaków bez opuszczania kempingu. Dodatkowym udogodnieniem oferowanym na recepcji jest transfer kempingowy. Można na przykład skorzystać z transferu do Marsali, który kosztuje w tym wypadku 15 euro w jedną stronę. Może się to wydawać dużo, biorąc pod uwagę, że to niecałe 10 km, ale my skorzystaliśmy z taksówki i zapłaciliśmy dwa razy więcej. Dodatkowo możecie tutaj wynająć nawet rowery. Podsumowując, obsługa jest bardzo pomocna. Pomogli nam w wielu przypadkach, takich jak zamówienie taksówki czy zadzwonienie do mechanika. Ale są też minusy, jak problem z komunikacją w języku angielskim, co utrudnia nieco komunikację. Dodatkowo recepcja ma przerwę w ciągu dnia, siestę, gdzie nie załatwicie żadnych formalności. Nasza ocena 7,5 na 10.
Lokalizacja kempingu Lilybeo jest poprawna. Nie zachwyca, ale specjalnie nie rozczarowuje. Znajduje się w zachodniej części Sycylii, około 10 km od centrum Marsali i około 3 km od najbliższej plaży. Okolica jest bardzo spokojna, co dla jednych może być atutem, a dla innych wadą. W pobliżu dominują gaje oliwne, winnice oraz kaktusy. Najbliższy supermarket Conad oddalony jest o około 1 km, a prowadząca do niego droga jest otoczona rosnącym bobem drzewami oliwnymi oraz polem winogrony. W podobnej odległości znajdują się warzywniak, cukiernia oraz sklep z papierosami. W promieniu 3 km znajdują się kilka restauracji, ale niestety brak chodników nie sprawia, że taka piesza wycieczka będzie przyjemna. Dodatkowym utrudnieniem mogą być psy strzygące pol, które potrafią solidnie nastraszyć przechodniów. Choć w okolicach nie brakuje atrakcji, w tym parków, miejsc spacerowych, jaskini oraz malowniczego portu z widokiem na zachód słońca, dotarcie do nich na pieszo jest nieco trudne z powodu słabej infrastruktury dla pieszych. Najbliższe centrum handlowe znajduje się w odległości 40 minut jazdy samochodem, ale dla osób, które preferują spacery, może okazać się nieco uciążliwy pod względem dostępności do pobliskich udogodnień. Nasza ocena 6 z 10.
Kemping oferuje trzy rodzaje parceli. Na namioty, standardowe miejsca dla kamperów i przyczep kempingowych oraz największe parcele zlokalizowane w oddzielnej części terenu. Podłoże na działkach jest zróżnicowane. Na terenie dużych działek znajduje się drobny żwir, pod którym jest glina. Tamten teren jest w pełni nasłoneczniony i nie można tam znaleźć żadnego cienia od drzew. Mniejsze parcele zapewniają więcej roślinności i naturalnego zacienienia. Podłoże tutaj składa się z mieszanki ziemi, żwiru oraz gliny. Na każdej parceli jest przyłącze do prądu 6 amperów oraz przyłącze do wody w bliskim sąsiedztwie działek. Jednak odpływu wody nie przewidziano. Granice działek wydzielone są bardziej orientacyjnie, czasem małymi drzewkami, a czasem niskimi krzaczkami. Drogi na terenie kempingu są szerokie. Nie ma tu żadnego problemu z manewrowaniem. Dowodem na to są nawet ogromne ciężarówki, które przyjeżdżają czasem na kemping. Tu macie zdjęcie takiej, którą udało nam się spotkać. Oprócz miejsc kempingowych obiekt oferuje również możliwość wynajęcia apartamentów. Kemping oferuje Wi-Fi, jednak jego zasięg jest ograniczony. Na naszej parceli nie udało nam się go złapać. Jeśli liczycie na piękne widoki, to w przypadku dużych parcel możecie się rozczarować, bo w większości widok jest na mur albo na sąsiednie działki otoczone roślinnością. Nasza ocena 8,5 na 10.
Na terenie kempingu znajduje się jeden sanitariat, w którym można skorzystać się z prysznicu z gorącą wodą. Niestety w zimie jest trochę chłodno, coś za coś. Toalety są dostępne w dwóch wersjach. W klasycznej oraz w formie dziury w podłodze, ale spokojnie. Dla fanów wygody są też normalne muszle klozetowe i uwaga, nawet z deską. Minus brak papieru toaletowego, więc lepiej nie zapominać o własnym zapasie. Do dyspozycji także umywalki, suszarki do rąk i włosów oraz pokój do przewijania dziecka.
Na zewnątrz mieszczą się miejsca dla mycia naczyń, tym razem z ciepłą wodą, w końcu jakieś udogodnienia, oraz miejsca dla płukania stóp. Tuż obok znajduje się kuchnia wyposażona w lodówkę, płytę elektryczną, mikrofalówkę, a także garnki i patelnię. Jest też pralka, a zlew został dodatkowo uzbrojony w gąbkę i płyn do naczyń. Mała rzecz, a cieszy. Obok znajdują się dwa automaty, jeden z kawą, a drugi z napojami i przekąskami. Po drugiej stronie budynku znajduje się pokój wypoczynkowy. Jak na złość okazało się, że dzisiaj akurat jest zamknięty, ale ja powiem Wam, co jest w środku. W środku można znaleźć telewizor, książki, stoły, krzesła, więc można sobie wygodnie usiąść, odpocząć, poczytać albo pooglądać telewizję po włosku. Kemping oferuje także serwis dla kamperów, gdzie można opróżnić toaletę chemiczną, wylać szarą wodę i uzupełnić zapasy czystej wody. Dla aktywnych przygotowano trzy boiska. Jedno dla popularnej we Włoszech gry w kulkę, drugie do siatkówki i trzecie do piłki nożnej. Jest też basen, choć poza sezonem temperaturą bardziej przypomina lodowiec. My recenzję nagrywamy w marcu i możemy to potwierdzić. Dzieci mogą skorzystać się z placu zabaw oraz trampoliny, choć tu pojawia się jeden pewien smutny akcent. Niestety limit wiekowy obowiązuje do 14 lat. My trampoliny nie testowaliśmy, bo jednak trzeba zachować resztki godności, choć pokusa była duża. Znajdziecie tu też strefę do opalania, która w praktyce jest po prostu łąką z kamiennymi stolikami i krzesłem. Dla introwertyków też coś znajdzie się. Są też dwie strefy barbecue z grillami oraz piknikowa altanka z stołami i ławkami, otoczona piękną sycylijską roślinnością. Podsumowując, jak na sycylijskie standardy, udogodnienia są naprawdę wysokie. Toalety z deskami, gorące prysznice za darmo oraz nawet basen. I plus za smaczne jedzenie zamawiane na recepcji. Nasza ocena to 7,5 na 10.
Dobra wiadomość dla osób podróżujących z czworonogiem. Psy są tutaj mile widziane i nie ma za nie dodatkowej opłaty. Jeśli jednak liczycie na jakieś wyjątkowe udogodnienia, to ich tutaj nie znajdziecie. Ale jest za to duży wybieg dla psów, na którym dostępne są miski wraz z pitną wodą. Brzmi świetnie, prawda? Ale jest jeden mały, drobny szczegół. Wybór roślinności jest dość oryginalny. Wszędzie jest pełno kaktusów. Na szczęście większość jest bez kolców, ale nadal istnieje ryzyko, że nasz czworonożny przyjaciel zaliczy nieprzyjemne spotkanie z naturą. Więc bawcie się dobrze, ale miejcie oczy dookoła głowy. Szczególnie jeśli wasz pies ma tendencję do odkrywania świata nosem. Nasza ocena 5 na 10.
Cena w sezonie niskim to 30 euro za dobę. Z kartą Axi 25 euro, a przy rezerwacji minimum na 30 nocy zapłacimy nawet 15 euro za dobę.
Kemping Lilybeo to dobre miejsce dla osób szukających spokoju i ciszy. Niekoniecznie dla tych, którzy oczekują spektakularnych widoków czy pełnego luksusu. Plusem są szerokie drogi, duże parcele i całkiem niezłe zaplecze sanitarne.
Minusem brak infrastruktury dla pieszych, chłodne prysznice w zimie oraz kaktusy na wybiegu dla psów.
Najlepiej sprawdzi się dla osób zmotoryzowanych, które szukają dobrej bazy wypadowej na zwiedzanie zachodniej Sycylii. Niekoniecznie dla tych, które chcą mieć wszystko pod ręką.
Nasza ocena dla kempingu Lilybeo to 7 z 10.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli interesują Was inne kempingi, to zapraszamy do naszej playlisty. Do zobaczenia za tydzień. Pa!
Pa!